To tylko dla personelu, chodź. Nie, nie można. Mesiu, uważaj, bo utkniesz tam.
Ty tak idziesz?
No co? Cześć wszystkim! Dopiero, jak widać, dopiero się obudziliśmy. Po wczorajszym naszym wyjeździe do Limassoli, do tej wioski, po prostu padliśmy. I teraz tatuś już narzeka, Elias gdzieś tutaj z gołą pupą biega, więc nie będę wam nagrywać. Tatuś już narzeka, że musimy iść na śniadanie. I właśnie, słuchajcie, był taki plan, że jeszcze pojedziemy jeszcze dalej niż wczoraj, czyli do Pafos. Ale jednak tak pomyślałam, że dwie godziny w jedną stronę, czyli i później znów dwie godziny z powrotem, no to będzie ciężkie. Nie tyle ciężkie dla nas, tylko ciężkie dla dzieci. I jeśli my jako dorośli chcemy odhaczyć na mapie jakieś punkty, no to nie zawsze to, to samo chcą zrobić dzieci. Często dzieciaki się nudzą. Na przykład Aisha teraz rozumie wszystko, jej się podoba, ale też wczoraj trochę marudziła. Na przykład no Maja, no tam praktycznie nic nie rozumie. Dla niej ważna jest plaża, morze, basen, żeby popływać. Ona tam nie rozumie tego zwiedzania. I więc postanowiliśmy, że nie będziemy dzisiaj nikogo męczyć. Pafos po prostu <laughs> wykreślamy z naszej listy, nie, tam nie jedziemy. Jedziemy do Larnaki, ona jest blisko, jest fajnie i będzie po prostu pływanie.
Śniadanie proszę.
<laughs> Już słyszycie, tak? Więc będzie e, pływanie, będzie... Będzie trochę zwiedzania. Mam nadzieję, że może dzisiaj też trafimy na jakiś fajny plac zabaw dla dzieci, żebyśmy i my byli zadowoleni, i dzieci. Życzymy wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami, idziemy na śniadanie. Sprawdzimy, co tu się dzieje. Zobaczcie, my, my dopiero idziemy na śniadanie, a ludzie już pływają. Może. Elia znów chce rozrabiać, jak zawsze. <laughs> Mamy tu owsiankę na śniadanie. Am? Elias, am? Mm? Co ty robisz? Słuchajcie, my z Eliaskiem wracamy już do pokoju. On po prostu biega, on nie chce siedzieć i to już staje się niebezpieczne. A restauracja jest pełna. Mi się wydaje, że hotel też jest po prostu na full. Szybciutko, szybciutko, szybciutko. Nie w tą stronę! <laughs> Nie. Co? Gdzie? Co? Co tam? Nie, nie możemy. Nie, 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 nie. Elias, nie, zobacz. To tylko dla personelu, chodź. Nie, nie można, nie można, chodź. Słuchajcie, już prawie jesteśmy. Za osiem minut będziemy w, w, w Larnace. Aisha zasnęła, Eliasek też śpi, a Maja gada cały czas. Co jest, Majusia? Zobaczcie, tu jest słone jezioro.
Jest sól teraz. Sól.
Ale co?
Syf.
A.
Zobacz.
Co?
Wow. Zobacz.
Naprawdę? Kawałek soli?
Tak.
Oj, oj, Maja. No to jest...
Zabieramy ze sobą. Może braknie nam sól w hotelu.
<laughs> W domu, do Polski z solą. Powiem tylko, że jakoś na żywo aż takiego wielkiego wrażenia to nie robi, no nie? Tu po prostu idziesz, zobaczcie, jak ślizgawka. O! Naprawdę, no nie? My w sumie z takiej strony niezbyt ładnej przyjechaliśmy.
Zobacz to.
A tutaj naprawdę na biało jak śnieg.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Mesio, patrz na mnie.
Motocykl to jest.
Zobaczcie, jak Mesio wygląda.
A, zobaczcie.
Eliasek zrzuca kapelusz, co jest?
Widelce! Widelce!
No. Mój ulubiony sklep.
Twój ulubiony sklep? Od kiedy?
Ja lubię właśnie.
Zobaczcie, to, to jest to, czego nam brakuje, no nie?
No. A, widzisz, pralka i suszarka.
Tak, pralka i suszarka, super.
Nie widziałem.
Zobaczcie, jaki widok. Fajnie, nie? Tak, ty idziesz, ty. <laughs> Taki duży człowiek. Mesiu, uważaj, bo utkniesz tam jeszcze.
Tam się chowali.
I później będzie, będziemy mieli, będziemy mieli problem.
Tam chowali.
Pikabu!
Tam chowali.
Pikabu! Co tam, Eliasku? Fajnie to, fajny pokój. Ale ciężko, wiesz, bez przewodnika, no nie? W sumie musimy się do, domyślać po prostu, co, co tu było.
Hmm? No.
Ciężko bez przewodnika, naprawdę.
Jezu,
Oj.
Ostrożnie. A tu jest woda! O matko, jaki wiatr!
Zmieściłaś się?
Trzymajcie czapeczki!
To kapelusze, czapeczki.
Szybko, mama!
Może ładne. Wow, naprawdę fajnie tu. O, super.
To jest...
Co tam, Elias? Elias już taki zaciekawiony.
Ty człowieku, ty niegrzeczny.
Właśnie, my chcieliśmy tutaj zdjęcie zrobić, ale się nie udało, ponieważ musimy go pilnować po prostu.
Tak, witam wciąż.
<laughs> Odwrócimy się, on już skoczy sobie.
No. Ty, ty.
Dziewczyny już tutaj.
Wiesz, wrócił tam sam, do tego miejsca. Tutaj się złożymy kulki i chyba i buch.
I co? <laughs>
Cześć wszystkim.
Elias idzie.
Mamy tu
Elias idzie. Elias idzie.
się.
Przyszliśmy na obiad, zobaczcie. Tu mamy ten fort, a tu mamy morze. I Elias rozrabia.
No. Znalazł dobry miejsce.
Szczęśliwy taki. <laughs> Naprawdę.
Odrysować na bosaka, odrysować, podróżować.
A ten pan, co, co ten pan robi?
Na bosaka znowu wstała, bo pogoda właśnie taka.
Bo pogoda właśnie taka.
I ulubione krewetki Mai. Takie ogromne. Hmm? Dobre?
Hmm.
Mm.
Twój syn pluł na mnie.
<laughs> To mój syn. To oczywiście, że to jest mój syn. Mój syn.
Pluł na mój
<laughs> Zobaczcie.
Szybciutko, no nie?
Fajnie, szybko doszliśmy, no. Tutaj auto.
Bo tata umie szybko dojść.
Maja odpoczywa. I Elias gada. Jesteśmy już na plaży. <laughs> Słuchajcie, woda jest tak bardzo ciepła, po prostu gorąca. Jak takie ciepłe mleko. I tu Maja płynie. A gdzie Aisza? A tu. Słuchajcie, już wróciliśmy do hotelu. W sumie mieliśmy ogromne plany na Larnakę, że zobaczymy jednak więcej rzeczy, ale wyszło tak, że już wszyscy byli zmęczeni, więc postanowiliśmy, że od razu po pływaniu wracamy do domu. I w sumie dziewczyny od razu zasnęły w aucie, maluszek też, więc, więc dobrze, że wróciliśmy. Słuchajcie, nie zauważyłam. Eliasek, co tam trzymasz? Co on ma? Widzisz to? Pokaż widzom. <laughs>
Nie, to będzie.
To, co na poprzednim vlogu on zabrał z restauracji.
Łapaka.
<laughs> I nie zauważyłam nawet.
Idzie jeść zupę.
Ja mam tutaj dwie sałatki. Mysio. Mamy tutaj sok z ananasa.
Zmęczona?
Ja? Cały czas.
Nie.
Zobaczcie, kto czeka.
O, co tu jest w ogóle?
Uuu, Aisza.
Co za wstyd robiło się? Ojej, zostawię tę dziewczynę. Proszę, iść inny windę. Inny winda, proszę.
Słuchajcie, kończymy już na dzisiaj. E, auto jeszcze będziemy mieli przez dwa dni, więc jeszcze troszeczkę zwiedzimy wyspę. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia, do nowych vlogów. Pa, pa!
Pa, pa!
Wow, brawo! Za mało jadłaś, proszę bardzo.
Pa, pa!